Witam serdecznie wszystkich, BioBelfer z tej strony. Dzisiaj opowiemy o organizmach zwanych grzybami. Jak wszyscy wiemy, sezon się praktycznie zaczyna. Grzyby to organizmy cudzożywne, najczęściej żyjące kosztem drugiego organizmu, czyli tak zwane pasożytnicze, albo rozkładające martwą materię, czyli saprofityczne, oraz także żyjące w symbiozie albo takiej współpracy trochę luźniejszej z różnymi typu roślinami, szczególnie z drzewami. Tutaj niektórzy nie zwracają uwagi, że oprócz tych grzybów, którzy wszyscy kochamy, jemy i lubimy, owocnikowych, są też grzyby mikroskopijne, które z kolei pomagają człowiekowi po pierwsze w kiszeniu różnych, że tak powiem, produktów typu ogórki, kapusta kiszona, czasami się kisi nawet pomidory czy grzyby, same grzyby, oraz w fermentacji alkoholowej. To są to najczęściej drożdże z różnych typów. Pamiętajmy o tych mikroskopijnych grzybach. Proszę o subskrypcję, życzę udanych zbiorów grzybów, BioBelfer i lajki. Dziękuję.